Waluta, waluta, prowadź mnie do czołówki. A, ile można? Co ja mam zrobić, żeby się go w końcu pozbyć? Co jest?
Szefie, gość do pana.
Znakomicie, niech wejdzie. Wchodź, wchodź, Fris. Gdzie masz ekipę? Pracuję sam. Poza tym to jest pan Fris albo Frożon. Na to nie ma praw autorskich. Witaj, Fris. Keks? Nie, babka piaskowa. Chcesz kawałek? Nie, dziękuję. W tym się ciężko je, ale jakbyś miał mrożoną herbatę. Przejdźmy do rzeczy. Trzeba kogoś posłać do piachu. W sensie wysłać, gdzie raki zimują. Jak zwał, tak zwał. Chcę, żebyś kogoś zamroził. Ostudzę twój zapał. Zmieniłem branżę. Smażenie jajek. <clears throat> Krioprezerwacja roślin. A co się stało z geniuszem zła? Przede wszystkim to jestem naukowcem i wolę dmuchać na zimne. Dzięki kriotechnologii mogę zabezpieczyć zagrożone gatunki. Sorry, ale zostajesz na lodzie. Radź sobie sam, ja wychodzę. Czyli na ciebie też nie mogę liczyć. Przepraszam bardzo, dobrze trafiłem? Zaraz ja cię trafię. Na niektóre puenty trzeba trochę poczekać. Na szczęście dziś omawiamy technologię, która pozwala na długotrwałe przetrwanie. O krioprezerwacji, jej sekretach, zaletach i zastosowaniach rozmawiamy w dzisiejszym odcinku POLI-GLOTÓW.
Doktor habilitowany inżynier Dariusz Kulus, profesor PBŚ, to ekspert z dziedziny krioprezerwacji roślin.
Ultraniskie temperatury powodują, że procesy życiowe w komórkach przebiegające bardzo, bardzo mocno zwalniają.
W swojej pracy naukowej skupia się między innymi nad metodami zachowania zagrożonych gatunków.
Można by zadać sobie pytanie, po co w ogóle zadawać sobie tyle trudu i wyciągać te biedne roślinki, czy to z gleby, czy ze szklarni i poddawać je działaniu tego ciekłego azotu.
Krioprezerwacja to taki termin, który najczęściej możemy spotkać w powieściach albo filmach science fiction, no ale w rzeczywistości to jest bardzo złożona gałąź nauki i też obszar pana pracy akademickiej. Czym jest krioprezerwacja roślin i na czym ona polega?
Krioprezerwacja jest elementem badań, który wchodzi w zakres nauki tzw. kriobiologii, czyli nauki, która bada wpływ niskich temperatur na funkcjonowanie organizmów żywych i tego, w jaki sposób możemy wykorzystać niskie temperatury po to, żeby przedłużyć życie, trwałość komórek i tkanek. Ponieważ człowiek generalnie już od zarania dziejów był zafascynowany myślą o nieśmiertelności. Jeśli sięgniemy do tak naprawdę dowolnej mitologii w dowolnym miejscu świata, no to atrybutem bogów była nieśmiertelność i człowiekowi też zawsze zależało na prolongacie życia, na przedłużeniu tej trwałości. Tutaj chociażby można wspomnieć o Egipcjanach, którzy wierzyli, że dusza żyje tak długo, jak istnieje ciało, no i w związku z tym opracowali ten skomplikowany, trwający 70 dni proces mumifikacji, po to właśnie, żeby przedłużyć istnienie tego ciała. W krioprezerwacji z kolei, w kriobiologii zmierzamy do tego, żeby również przedłużyć istnienie i życie komórek i tkanek, ale żywych. Tak? W Egipcie trzeba było umrzeć, żeby zostać <laughs> zmumifikowanym, a nam zależy na tym, żeby te komórki pozostały żywe. I w tym celu wykorzystujemy ultraniskie temperatury ciekłego azotu. Umieszczamy w ciekłym azocie komórki bądź tkanki i te ultraniskie temperatury powodują, że procesy życiowe w komórkach przebiegające bardzo, bardzo mocno zwalniają. Kiedyś wierzono, że one zostają zupełnie zatrzymane i taka komórka zahibernowana w ciekłym azocie może być przechowywana przez nieskończenie długi czas. Dzisiaj wiemy, że nie do końca tak jest i jednak bardzo trudno jest całkowicie zatrzymać procesy biologiczne dziejące się w organizmach, czy to roślinnych, czy zwierzęcych. Niemniej ta temperatura kriogeniczna umożliwia spowolnienie tych procesów na tyle mocno, że jesteśmy w stanie przechowywać takie komórki w ciekłym azocie przez tak naprawdę, zakłada się tysiące czy nawet dłużej lat.
Skąd wzięła się ta technologia? Jaka jest jej historia powstania i jak wygląda ta technologia obecnie w stosunku do tego, co mieliśmy na przykład 10, 20, 30 lat temu?
Tak naprawdę ludzkość już od dawna zdawała sobie sprawę z tego, że niskie temperatury mogą w pozytywny sposób wpływać na funkcjonowanie organizmów czy na przedłużanie ich trwałości. Już Hipokrates, czyli ojciec medycyny, zalecał stosowanie chłodnych okładów na różne dolegliwości. Jeżeli przyjrzymy się rycinom z podręczników medycznych jeszcze z czasów średniowiecza, późniejszych epok, to tam również zauważymy, że zalecane są zimne kąpiele. Człowiek samą ideą krioprezerwacji, czyli przedłużania Trwałości komórek w niskich temperaturach i takie pierwsze właściwe doświadczenia zaczął nieco później. W XVII wieku żył brytyjski fizyk, który nazywał się Robert Boyle. On był bardzo zafascynowany tą ideą, wierzył, że w ten sposób można przedłużyć życie organizmów i prowadził właśnie takie pierwsze badania związane z wpływem temperatur ujemnych na przechowywanie owoców, mięsa, ale także badał, w jaki sposób przechowywać można chociażby zwłoki ludzkie właśnie w lodzie czy w temperaturze poniżej zera. Przełom nastąpił dopiero tak naprawdę można powiedzieć w XIX wieku i później i tutaj Polacy mają swój bardzo duży wkład, ponieważ ten ciekły azot, o którym wcześniej wspomniałem, który jest kluczowy w całym procesie kriogeniki i krioprezerwacji, został po raz pierwszy uzyskany, skroplony przez dwóch polskich naukowców. W 1883 roku profesor Karol Olszewski i Zygmunt Wróblewski z Uniwersytetu Jagiellońskiego jako pierwsi skroplili azot i tlen zresztą też z powietrza. I to dopiero tak naprawdę otworzyło możliwości dla rozwoju badań z zakresu kriobiologii i krioprezerwacji. Uzyskanie ciekłego azotu, no i opracowanie naczynia do jego przechowywania tak naprawdę dopiero otworzyły możliwości prowadzenia takich właściwych badań z zakresu kriobiologii i krioprezerwacji. Jakkolwiek, jak można sobie wyobrazić, umieszczenie żywej komórki w temperaturze bliskiej minus 200 stopni i sprawienie, że ona wciąż będzie żyła w tak niskiej temperaturze, no właściwie jest nie lada wyzwaniem. Ludzie, naukowcy zdawali sobie sprawę z tego, że żeby możliwe było przechowywanie tkanek i komórek w ciekłym azocie, to konieczne będzie ich odwodnienie. Ponieważ generalnie woda jest istotą życia, jest podstawowym składnikiem właściwie wszystkich komórek, ale jednocześnie woda w temperaturach ujemnych zamarza, tworząc kryształy lodu. Lód z kolei ma większą objętość niż woda w stanie ciekłym. Gdybyśmy umieszczali taką w pełni uwodnioną komórkę, no to te kryształy w ciekłym azocie, to te kryształy lodu po prostu by nam ją rozrywały. Więc poszukiwano substancji, które w sposób bezpieczny, substancji chemicznych, które będą w stanie odwodnić tę komórkę, zabezpieczyć ją przed wpływem właśnie tych niskich temperatur. I tutaj wykazał się zespół amerykańskich naukowców, którzy badali możliwość przechowywania komórek rozrodczych ryb właśnie w ciekłym azocie. Testowali oni różne substancje, które miały ułatwić ten proces. Udało im się, przeprowadzili eksperyment, po którym rzeczywiście te komórki były w stanie przetrwać ten proces kriogeniczny, więc bardzo się ucieszyli. Chcieli powtórzyć to doświadczenie. Kiedy przeprowadzili je po raz drugi, to okazało się, że nic nie wyszło.
Więc pojawiła się konsternacja, co się stało. I okazało się, że doszło po prostu do pomyłki. Substancję, którą użyto pierwotnie, ktoś pomylił nalepki z nazwą i umieścił źle etykietki, co spowodowało, że użyto inną substancję niż pierwotnie zamierzano. No ale w ten sposób odkryto właśnie zupełnie przez przypadek, że tą substancją, która tak dobrze zadziałała za pierwszym razem, był po prostu glicerol i to był pierwszy tak zwany krioprotektant, czyli substancja ochronna, którą stosuje się w całej procedurze krioprezerwacji po to właśnie, żeby zabezpieczyć komórki roślinne przed umieszczeniem ich w ciekłym azocie.
Wspomnieliśmy wcześniej troszeczkę o mitologii, o science fiction, ale tam zazwyczaj mamy zamrażanie, krioprezerwację człowieka. Natomiast w rzeczywistości dotyczy to najczęściej organizmów roślinnych. Co jest tą przeszkodą, tym problemem w przypadku zamrażania organizmów zwierzęcych?
W przypadku roślin ten proces jest o wiele łatwiejszy niż w przypadku komórek zwierzęcych i tak naprawdę wynika to z różnych uwarunkowań, przede wszystkim związanych z budową anatomiczną i z organizacją ciała zwierząt w porównaniu do roślin. W przypadku roślin mówimy o tak zwanej anatomii modułowej, to znaczy w organizmie roślinnym pojawiają się co jakiś czas tak zwane węzły posiadające komórki twórcze, komórki merystematyczne, które są w stanie wytworzyć każdy dowolny organ. No, jest to powszechnie znany fakt, że jeżeli rośliny będziemy przycinać, no to one będą w stanie z tych miejsc przycięcia odtwarzać pędy, prawda? Z kolei w przypadku organizmów zwierzęcych ich budowa jest zupełnie inna. Mamy tylko jedno serce, jeden mózg, parę nerek i tak dalej. Ciała zwierząt buduje też zdecydowanie więcej rodzajów komórek w porównaniu do komórek roślinnych. U zwierząt mamy chociażby kardiocyty wchodzące w skład budowy serca, miocyty budujące mięśnie, hepatocyty w wątrobie, neurony, komórki nerwowe, osteocyty itd., itd. I każdy z tych typów komórek jest trochę inny. I o ile w przypadku malutkich tkanek roślinnych jesteśmy w stanie odwodnić je w sposób równomierny właśnie na drodze chemicznej, o tyle równomierne odwodnienie całego organizmu, czy chociażby nawet jednego narządu zwierzęcego, no jest tak naprawdę na chwilę obecną dla nas nieosiągalne, ponieważ jeżeli umieścimy taki narząd w roztworze krioprotektantów, czyli tych substancji ochronnych, no to zewnętrzne warstwy komórek będą odwadniane o wiele silniej niż te wewnętrzne, gdzie ten krioprotektant może w ogóle nie dotrzeć. Rośliny możemy po tym przechowywaniu w ciekłym azocie bardzo łatwo zregenerować w warunkach in vitro. W przypadku komórek zwierzęcych nasze możliwości są o wiele bardziej ograniczone. Są takie typy komórek, które możemy rzeczywiście skutecznie przechowywać w ciekłym azocie. Są to na przykład plemniki, ponieważ one są bardzo małe, zawierają stosunkowo niewiele cytoplazmy, więc ich poziom uwodnienia także jest bardzo mały. Przechowujemy również komórki jajowe, ale z tymi jest już o wiele trudniej, bo te są bardzo duże, są znacznie większe od plemników, posiadają o wiele, wiele więcej cytoplazmy, w związku z tym są bardziej uwodnione i tu jest już zdecydowanie trudniej. Podobnie fibroblasty, czyli komórki tworzące tkankę łączną. One są relatywnie proste w przechowywaniu w ciekłym azocie, ale już na przykład neurony, komórki nerwowe nie są tak bardzo efektywne. Są w naszym ciele takie komórki, które podobnie jak komórki merystematyczne roślin mają dużą zdolność do regeneracji i różnicowania się w niemalże dowolny rodzaj tkanki. Są to tak zwane komórki macierzyste albo komórki pnia. One są dla nas bardzo cenne, chociażby z punktu widzenia medycyny regeneracyjnej, ale niestety ich w naszym ciele jest bardzo niewiele.
Czy w takim razie za kilka, kilkadziesiąt, kilkaset lat będziemy dysponować technologią, która pozwoli na skuteczne, bezpieczne zamrożenie człowieka? Przecież mamy już jakieś takie startupy, jakieś takie firmy, które zajmują się właśnie przechowywaniem w kriokomorach ludzkiego ciała.
Istnieją rzeczywiście prywatne firmy w Stanach Zjednoczonych, w Azji, nawet tutaj w Europie, niedaleko za miedzą, które oferują możliwość przechowywania zwłok, ale to należy podkreślić, to w momencie, kiedy zostanie stwierdzony zgon, takie ciało może zostać umieszczone w kriokomorze, w takim stanie kriostazy, z nadzieją na to, że kiedyś właśnie w przyszłości będzie możliwe wskrzeszenie takiego organizmu. Przechowywanie takiego ciała w kriokomorze to jest wydatek rzędu około 200 tysięcy dolarów. Do tego dochodzą różne opłaty związane z transportem, stabilizacją, ale są też możliwe programy bardziej ekonomiczne. Jeżeli kogoś nie stać na przechowywanie całego swojego ciała, może zdecydować się na tak zwaną usługę neuroprezerwacji, która polega na tym, że w tych wspomnianych przeze mnie naczyniach Dewara, czyli naczyniach, w których przechowuje się ciekły azot, przechowuje się wyłącznie samą głowę. I zresztą jeśli się spojrzy na statystyki, to z roku na rok liczba członkostw, nazwijmy to, w takich instytucjach rośnie.
Ponieważ te kriobanki wierzą w to, że w przyszłości, bliżej nieokreślonej przyszłości, medycyna regeneracyjna rozwinie się tak bardzo, że wystarczy, że zabezpieczymy tylko niewielkie ilości komórek, żeby potem zregenerować cały nasz organizm.
A wracając jeszcze do roślin, czy tak samo skuteczne jest przechowywanie części roślin jak całości? Które elementy najłatwiej zamrozić i, mówiąc kolokwialnie, ożywić?
Zarówno w przypadku roślin, jak i zwierząt najłatwiej jest zamrozić te komórki, które posiadają relatywnie najniższy poziom uwodnienia, najwyższą aktywność podziałową i zdolność regeneracyjną. W przypadku roślin są to tak zwane komórki merystematyczne, czyli te komórki, które właśnie pojawiają się w tak zwanych węzłach, napędach, w wierzchołkach wzrostu pędu bądź wierzchołkach wzrostu korzenia. Są to malutkie struktury rzędu jednego, dwóch, czasem kilku milimetrów, które musimy wyizolować przy użyciu mikroskopu, no następnie właśnie odwodnić i dopiero wtedy możemy takie komórki umieścić w ciekłym azocie, ale rzeczywiście efektywność krioprezerwacji tego typu komórek jest bardzo wysoka i czasem nawet dochodzi do 100%.
W naszym programie często rozmawiamy o zrównoważonym rozwoju, o trosce o środowisko, więc tutaj pojawia się pytanie, czy taka krioprezerwacja może mieć zastosowanie również w tej gałęzi nauki, na przykład do przechowywania ginących, zagrożonych gatunków roślin.
Można by zadać sobie pytanie, po co w ogóle zadawać sobie tyle trudu i wyciągać te biedne roślinki, czy to z gleby, czy ze szklarni i poddawać je działaniu tego ciekłego azotu. W ostatnich dekadach tak naprawdę obserwujemy bardzo duży spadek liczby uprawianych odmian roślin. Jest to tak zwane zjawisko erozji genetycznej. Jeszcze przed II wojną światową uprawiano chociażby setki lokalnych odmian jabłoni. To zróżnicowanie było bardzo duże. No, generalnie w różnych regionach, w różnych krajach te dzikie formy były bardzo licznie reprezentowane. Obecnie, paradoksalnie, pomimo postępu hodowlanego i tego, że tworzymy coraz to doskonalsze odmiany, to liczba tych uprawianych odmian jest coraz mniejsza, no bo te nowe, wydajne odmiany wypierają, zastępują po prostu te lokalne, dzikie formy. W Chinach uprawiano około 10 tysięcy odmian pszenicy, obecnie uprawia się już tylko około 1000.
Podobnie w Indiach liczba uprawianych odmian ryżu spadła o ponad 90%. To samo dotyczy liczby uprawianych odmian warzyw czy właśnie roślin sadowniczych. I to nie tylko w Azji, także w Europie, w Stanach Zjednoczonych trend jest bardzo podobny. Obecnie często jest tak, że ludzie wspominają właśnie te stare odmiany, no chociażby stare odmiany jabłoni, jak antonówka, które kiedyś były popularne, teraz są już coraz rzadziej spotykane, ale chcą ich z powrotem. Więc musimy opracować metody skuteczne, długotrwałego przechowywania materiału roślinnego. Oczywiście można by zadać sobie pytanie, po co iść w aż tak zaawansowane metody, przechowywać to w warunkach kriogenicznych, a nie chociażby w kolekcjach jakichś polowych. Oczywiście takie metody ochrony, bardziej tradycyjne, również istnieją. Te metody tradycyjne i nowoczesne, one wzajemnie się przeplatają, uzupełniają, jedne i drugie muszą funkcjonować. Natomiast zaletą tego podejścia biotechnologicznego, czyli właśnie związanego z krioprezerwacją, polega na tym, że jest to najbardziej efektywna metoda długotrwałego przechowywania. Te kriobanki tak naprawdę z jednej strony oczywiście służą ochronie gatunków zagrożonych, służą ochronie ogólnie odmian, które w danej chwili nie są powiedzmy w użyciu, ale kiedyś w przyszłości pewnie znowu będą potrzebne, ale przede wszystkim stanowią też rezerwuar genów, zabezpieczenie na wypadek jakichś wielkich kataklizmów, kiedy tradycyjne kolekcje roślin mogłyby po prostu ulec zniszczeniu.
Jak to się obsługuje? Kriostaza. Kriostaza. Kane?
Słucham.
Nie ty, obywatel. Kriostaza. Kriostaza?
Kriostaza to proces lub stan, w którym w bardzo niskiej temperaturze zatrzymane są procesy biologiczne z zamysłem ich późniejszego wznowienia. W kriostazie przechowywane są komórki roślinne, jak i zwierzęce, w tym macierzyste i jajowe.
No cóż, kolejny odcinek Poliglotów za nami. Serdecznie dziękujemy Wam za obejrzenie tej odsłony, a z okazji tego, że wkrótce minie rok naszej wspólnej naukowej podróży, życzymy Wam i sobie, aby ten głód wiedzy, głód nauki nigdy nie znikał. Pamiętajcie, w każdym inżynierze drzemie superbohater, a to tutaj to symbol nie tylko nadziei, ale przede wszystkim wiedzy. Do zobaczenia w kolejnej odsłonie Poliglotów.
To my ziemianie, natura żyje w nas, tutaj rośliny zyskują swój głos, biotechnologia i kwiaty wśród traw, sukces jak słońce kończy ciemną noc.